Dzisiaj omówimy sobie nową, kontrowersyjną funkcję od Razera, która zdecydowanie ułatwia robienie counter strafe'ów, na tyle ułatwia, że nie wymaga od nas już żadnego skilla. Jest to funkcja, która jest dostępna tylko i wyłącznie dla kilku klawiatur od Razera i wiele osób uważa, że ta funkcja nie powinna być dozwolona w CS2. Teraz przechodzimy do sponsora tego filmu i zaczynamy. A ten film sponsorowany jest przez stronę CSGO Skins, gdzie z kodem sniper13 otrzymujecie 2,50 na start, za które możecie otworzyć swoją pierwszą skrzynkę. Używając kodu sniper13 dostajecie również 10% do każdej wpłaty. Na stronie znajdziecie również dzienne darmowe skrzynki, giveawaye, bitwy czy też eventy. Link do strony, jak i kod znajdziecie w opisie, a teraz już przechodzimy do filmu. Tak więc przechodzimy do najnowszego oprogramowania, a właściwie nowej funkcji Razera, która dostępna jest tylko i wyłącznie na niektórych klawiaturach Razera. Jest to funkcja o nazwie Snap Tap i wywołała ona spore zamieszanie w internecie i wiele osób uważa, że ta funkcja nie powinna być legalna. Jest to funkcja, która znacząco pomaga nam w robieniu counter strafe'ów i eliminuje błąd, który moglibyśmy podczas robienia tych counter strafe'ów popełnić. Ale zanim powiem wam, jak ta funkcja dokładnie działa i dlaczego wiele osób uważa, że ona nie powinna być dozwolona w CS2, to najpierw powiem wam, jak działają dokładnie counter strafe'y w CS2, jeśli jeszcze tego nie ogarniacie. Tak więc counter strafing w CS2 polega na poruszaniu się w prawo, w lewo i w oddawaniu strzału w momencie, kiedy nasza postać się zatrzymuje, ponieważ dzięki temu nasze pestki są celne. Ale nie możemy po prostu trzymać klawisza A i go puścić, ponieważ po puszczeniu klawisza nasza postać jeszcze chwilę idzie, przez to nasze strzały nie są dokładne i właśnie w tym momencie przychodzą counter strafe'y, dzięki którym tę postać możemy momentalnie zatrzymać. Tak więc, aby zrobić ten counter strafe, trzymamy klawisz A, puszczamy klawisz A i momentalnie zaraz po puszczeniu klawisza A na sekundę naciskamy klawisz D i dzięki temu nasza postać natychmiastowo się zatrzymuje. I oczywiście to wymaga skilla, to wymaga obycia się z grą i nawet jeśli macie kilka tysięcy godzin w CS-ie, to nie za każdym razem te strafe'y robicie idealnie. Ponieważ może być tak, że trzymając klawisz D, naciśniecie klawisz A jeszcze chwilę przed puszczeniem klawisza D, albo po prostu ten klawisz A naciśniecie zbyt późno. I to już nie jest idealny strafe. Idealny strafe jest wtedy, kiedy naciskamy ten drugi klawisz po puszczeniu pierwszego i najlepiej jakby to było co do milisekundy. I takiej stuprocentowej skuteczności co do milisekundy nie ma chyba Nikt. Ale w tej chwili przychodzi nam oprogramowanie, dzięki któremu taką stuprocentową skuteczność możemy mieć. Standardowo w CS2 w momencie, kiedy będziemy ciągle trzymać klawisz A i wciąż trzymając klawisz A zaczniemy trzymać klawisz D, to nasza postać dostanie poślizgu i po chwili się zatrzyma i będzie stała w miejscu, dopóki nie puścimy któregoś z klawiszy, ponieważ gra odczytuje dwa wciśnięte klawisze, a jak odczytuje dwa wciśnięte klawisze, to nasza postać nie będzie szła ani w jedną, ani w drugą stronę, będzie po prostu stała w miejscu. I to całkowicie zmienia funkcja Snap Tap, ponieważ z tą funkcją w momencie, kiedy będziemy trzymać klawisz A i zaczniemy trzymać klawisz D, to nasza postać automatycznie odbije w prawą stronę. A jest tak dlatego, że oprogramowanie odklikuje nam samo klawisz. Czyli w momencie, kiedy będziemy trzymać klawisz D i zaczniemy naciskać klawisz A, to ten klawisz D automatycznie zostanie odkliknięty przez program. Oczywiście dalej go będziemy trzymać, ale komputer nie będzie tego naciśnięcia rejestrował, dzięki czemu automatycznie zaczniemy iść w drugą stronę. Generalnie ta funkcja sprawia, że counter strafe'y są robione co do milisekundy i nie możemy tutaj popełnić błędu, który często jest popełniany przede wszystkim przez nowych graczy, którzy tej funkcji nie mają w swoich klawiaturach. I cała ta funkcja wywołała spore zamieszanie. Między innymi ropz uważa, że jest to po prostu cheatowanie, ponieważ komputer robi za nas strafe'y i nie możemy tutaj popełnić żadnego błędu właśnie dzięki temu programowaniu. Jest to generalnie pay to win, ponieważ mając taką klawiaturę, która mało nie kosztuje, mamy tę funkcję i po prostu te strafe'y są idealne i nie wymaga od nas żadnego skilla. I co jest w tym wszystkim najciekawsze, przed wypuszczeniem tego oprogramowania Razer kontaktował się z organizatorami różnych turniejów, na przykład kontaktował się z adminami ESL-a i ESL stwierdził, że to oprogramowanie jest całkowicie legalne i może być wykorzystywane. Ale uwaga! Takie coś możemy uzyskać za pomocą skryptu, za pomocą zwykłych bindów oraz aliasów, które w CS2 są całkowicie legalne, choć nie na turniejach, bo z tego co wiem, to na różnych turniejach, chyba nawet i na Faceicie, takie bindy nie są legalne, jeśli w ogóle na Faceicie one działają. Config, który w tej chwili widzicie na ekranie, działa tak samo jak ta funkcja od Razera. Jeśli będziecie trzymać klawisz A i zaczniecie trzymać klawisz D, to postać wam się nie zatrzyma, tak jak to jest standardowo w CS2, tylko po prostu odbije w prawą stronę. Ten config jest na mojej stronie, tam jest cały wpis odnośnie tego, jak to zainstalować i jak to w razie czego cofnąć. Jeśli chcecie sobie to potestować, zobaczyć, jak to działa, to możecie to zrobić, bana za to nie dostaniecie, ale uważajcie, nie korzystajcie z tego na Faceicie albo na różnych turniejach, ponieważ tam to może być po prostu nielegalne. W zwykłym CS-ie, na matchmakingu czy na serwerze lokalnym z botami jest to całkowicie dozwolone. Jestem ciekaw, czy jedno i drugie Valve w jakiś sposób zablokuje, ponieważ nie oszukujmy się, jest to pewien automat, jest to skrypt, który wykonuje za nas pewną akcję i nie wymaga żadnego skilla, jeśli chodzi o counter strafing, co jest dużą częścią CS-a tak naprawdę już od wielu wielu lat. Dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie. Ja już się w tej chwili z wami żegnam. Dzięki za uwagę i do usłyszenia następnym razem.